Nie będzie można nigdzie jeździć, tylko samolotem będzie oddawał. Można... O, co le... się na to że się nie polecę no do tych, do kiedy. Do, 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 do... No przecież no śniegu kupię No właśnie, na dole, wy też ci powiedzieli. No właśnie. Te samoloty no... odwołane. Tak! No dobra. Ale gdzie mogę polecić, dzisiaj? No możesz polecić gdziekolwiek indziej, tylko się tam. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w programie Hugo. Dzień dobry! Już rozpoczynamy słuchajcie, nasze poranne show. Zostańcie z nami przez najbliższe 25 minut. Obiecujemy wam niesamowite emocje, super nagrody. No i co jeszcze? Dobrą zabawę! a, dobro za, dobro za a potem musimy lecieć w Bałwanach. No, dokładnie, no może z tego śniegu, który napadał w nocy, tutaj przynajmniej w Warszawie, to Bałwana jeszcze ulepić się nie da, ale na pewno są miejsca w naszym kraju, gdzie tego śniegu jest mnóstwo. I właśnie z takich miejsc prosimy do nas pisać i dzwonić, a pisać piękne listy po to, aby wziąć udział w programie. O, iż powiem adres 04026, Warszawa 50, skrypka, pocztowa 24, na ten adres piszemy. No dobra, jeżeli nie zapamiętaliście, jeżeli nie zapisaliście, to trudno. Na przykład możecie do nas teraz zadzwonić pod 022 514 05 i dokładnie proszę pod ten numer dzwonić. Nie zmieniać tutaj żadnych cyferek, bo czasami e, zmienicie jedną cyferkę i to się gdzieś, gdzie nie powinniście. Pod ten numer, dokładnie. Tak sobie żartowałem, że to trudno, że nie zapamiętaliście adresu. Dlaczego tak? Ponieważ na stronie internetowej www.gopolska.pl znajdziecie nasz adres, na który należy wysłać list, aby wziąć udział w programie, a oprócz tego mnóstwo gadżetów, które pobierzecie do kopa i jeszcze na przykład e, poczytacie opisy naszych gier, a przypominam, że już od ponad miesiąca gramy we wszystkie gry, które pojawiły się w ciągu ostatnich kilku lat w programie Hugo, więc coś te starsze i te nowsze dla starszych i dla młodszych uczestników naszego programu. A każdy z Was walczy o nagrodę główną, którą jest komputer multimedialny i pamiętajcie, u nas nie ma osób, które przekrałyby i wyszłyby na przykład z pustyni rynkowej, wykrywają nagrodę pocieszenia takiej osoby. A kto ją fundował? Fundatorem na drugiej firmy Manta Ofer. produkty produkty znam się RTV i AGD Manta Satysfakcja Gwarantowana. Fundatorem Gierzszczelony czoło i Bariowanych Spaghetti jest firma ET. Walczymy o komputery i nagrody pocieszenia? I jako pierwsza zagra dziś Ewelinka. Ewelina to jest osoba, z którą żeśmy połączyli się telefonicznie w ubiegłym tygodniu. Tylko przypominamy sobie, iż w zasobie nie było prądu. I z Eweliną porozmawialiśmy, ale Ewelina zagrać nie mogła, bo nie miała wizji. Ale czy dziś Ewelina, która uwielbia pisać opowiadania, pomagać przy hodowli zwierząt u cioci na wsi... Ma prąd? Halo? Halo? Dzień dobry Ewel, czy widzisz nas dzisiaj? Tak, widzę. Prąd jest? Tak, jest. A, a czy powiedz... pan nie raz słyszy? Taki mam teryturnie się widzisz. Dobrze, bardzo. Ewela, a powiedz mi, po jakim czasie ten prąd do Staszowa wzruszy. Po czternastej chyba, tak. Po czternastej. I co ty robiłaś dziecko przez tyle godzin? No jak ja wróciłam ze szkły, to zrobiłam lekcje. Aaa, no spoko. Dobra, Ewela, w takim razie słuchaj, zobaczcie, e, jaką grę się zagrasz. Ciekawąska przyrodnicza, co się mówi. Proszę bardzo, Ewelinka ze Staszowa zagra. Hmm. Gorączka, czarny jest Tu, czwórka w lewo, szóstka w prawo i piątka to podskoki. Pamiętaj, piątka jest bardzo ważna. Trzeba pokonać wierzy ten kroka i należy wszystko pokonywać uważaj na pająki, na kwiaty trolożersze, na kule pędzące. A teraz proszę bardzo, rozpoczynamy nowy cykl w naszym programie Dobra Rada Prowadzącego, a jest ona następująca. Pamiętaj o delikatnym opóźnieniu, czyli. Naciskaj, bardzo szybko kładisz się na klawiaturze swojego telefonu. Już z takim wyprzedzeniem. Jak już widzisz w pewnej odległości przeszkodę, naciskaj, naciskaj, naciskaj. Wtedy na pewno dojdziesz do finału. Gramy. My wołamy do ciebie, piątka i naciskasz piątka. Pamiętaj, bo skoki są najważniejsze. Proszę, rano, gramy. O pana są Koka! Oni uwięzili wszystkich kikus i nie nieszczęścików? To buty kopalni Może ich uwolnili? Oni znają krótszą drogę do koty pod wulkanem. Tam jest twoja rodzina. Dobrze Fernando, chyba mogę im pomóc. I rozpoczynamy grę. Jest tam też na kukar? Piotrka w lewo, piąt, szóstka w prawo, podkakujemy teraz tak dokładnie, prawą stroną. i zaraz czwóreczkę naciśnij, czwórka, czwórka! No właśnie, o to chodzi. To należy szybko reagować. Aj! Piu! Piu! Oj, Piu! Ewela! Hmm, gdzie my idziemy? Do trzeciej rady. Nie idziemy do żadnej trzeciej rady. Piątka, piątka, Ewela od razu pisz, napisz, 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 pisz, pisz, Pięć, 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 pięć. Proszę bardzo, lecimy sobie na chwileczkę na dół. I co się dzieje? Ostatnia szansa. Uważaj na mnie. Pięć, Mówimy rada wszystko należy zareagować. Ta dobra rada prowadzącego to była... ...trzy rady, którą należy sobie wziąć... ...głęboko do serii i zastosować grając w Hugo. O Jesteście No. Dwa podejścia mieliśmy, Ewa. W ubiegłym tygodniu nie udało się, nie było prądu. Teraz 200 punktów. Trochę tych diamentów jednak zebrałaś, ale nie martw się. Niech na swojej twarzy pojawi się uśmiech, bo wysyłamy dla Ciebie nagrody. Miejmy nadzieję, że te mrozy i śniegi, które opanowały Polskę, nie przeszkodzą, prawda, w dotarciu nagrody do Ciebie. A pod 022 514 59 05 dodzwonił się kto? Halo? Halo? Dzień dobry. Halo? Halo? To jest po drugiej stronie. Dzień dobry. Dzień. Jak masz na imię? Ania. Aniu, skąd jesteś? Podmiaja. A ile masz lat? Pozmia. Ania z Aniu, ile masz lat? Mam pięć lat. Poznania. I co robisz na co dzień? Chodzisz do przedszkola? Tak. I co w tym przedszkolu robicie? Bawiszcie! się! No dobra, to teraz na pewno wszyscy Twoi koledzy i wszystkie Twoje koleżanki są trochę zazdrosne, że to właśnie tobie udało się zadzwonić i my dajemy Tobie niepowtarzalną szansę zagrania w jedną z naszych gier. Proszę bardzo, zobaczmy, co zagra Ania z Poznania. Ania z Poznania zagra w Hugo Kopter. Spórka prawożółka w, w prawo z mojej w dół. trzy daty. Uważaj na wszystko, na... No. Na drzewa uważaj, na morsy uważaj, na ruiny uważaj, na, na krillę uważaj, żeby nie z rana. Proszę bardzo, lecimy. I jeszcze na koniec dobra rada prowadzącego. Aniu, pamiętaj o opóźnieniu. Naciskaj szybko klawisze na klawiaturze twojego telefonu, jak już zobaczysz przeszkodę. Ale tata hmm. albo mama na przepis na ja. się znać Trzeba uruchomić koszarkę.

Panuje, panuje spokojnie, mam jeszcze jakieś szanse. Wójtka do wójtka! Prawie jak Nie ma wójtka! Prawie nie, delikatne. Tylu osobom udało się dojść do finału w tej grze. Gdzie jestem, sobie tak nie pyłka? Ostatnia szansa. mam już tylko jedno życie.

nie przejmuj się, uśmiechnij się, u nas nie ma osób, które nie dostałyby nagrody, nawet za to, że nie zdobyłaś punktów, otrzymujesz od nas super nagrody, pocieszenia. Ja przypominam, że numer 022-514-5905 jest dla wszystkich tych, którzy są niecierpliwi i nie mogą doczekać się, aż to my oddzwonimy, prawda, na wysłany list. No ale Kamil, który napisał do nas fajowy list... W tym momencie doczekał się połączenia telefonicznego. Halo, Kamilu? Halo! Tak? Dzień dobry. Przypomnij na skąd jesteś? W Jak tam sytuacja pogodowa w Skoczowie? Śnieg macie? Tak. Tak. Za dużo tego śniegu napadało? Można już wana ulepić? Nie! Nie, nie można, Zły się rechosze tutaj z tych moich pytań. W takim razie przechodzimy do konkretów, zobaczmy, co zagra kamień Hugo. Jak myślisz, co to będzie? Ciekawa no nie wiem, może stróż, może Hugo Kostel, ja... Wziąć, ja że czuję, że będzie ja to, to gra pod tytułem stróż, na razie! Stróż, haha, dzieciany stróż, mówisz, masz? Tylko będziemy teraz biegać, proszę bardzo, tego Czwórka w lewo, szóstka w prawo, dwójka w przód, a zero, opis labiryntu. Uważaj na małpę, na lwy, I na wszystko, co Macień I Pamiętaj, że Struś ma okradzioną siłę i może w każdym momencie się, zaczynasz się zatrzymać, tak. w pewne. i patrz, tak tak. tak. tak, po prostu nie możesz biegać, rozumiesz, po uliczkach dookoła, ponieważ Struś no, w chłopie jest ciężki, więc za bardzo też nie chcę mu się z nim biegać na plecach. Graj bardzo. Fajna, prosta i dobra rada prowadzącego na koniec. Pamiętaj o opóźnieniu. Gramy. Jestem wcale późniejszy, biorę suplementy pieci. Po co? O no, Jadę, że co nie to? Na no? Po co? Po co? Żeby co? Po powiedzieć. Po co? co? Po co? Po co? Po co? Po Po co? Po co? Po Po nie punktów! Małpa! Przelecenka jest, ale zderzyliśmy się z małpą. ja nie lubię tych małp! Från... Ej, mamy pędzić na stróżu, ale to nie jest stróż telewowy. Kamil, macie jeszcze dwie szanse. W prawo, na strzelowaniu, Później w lewo, prosto. Tyle zapamiętajcie. No Kamil, no chyba to nie jest te przeszkody, chłopaku! No tak, moje no, to już Pamiętam, w ubiegłym tygodniu z e, Trosią byliśmy bardzo, bardzo blisko finału. Już dwie szanse zmarnowałeś, jeszcze jedna i przegrałeś. Prawo na skrzyżowaniu, dobiegnijmy właśnie do tego skrzyżowania. O, la, la! Co to jest? Spora strasna. Czarna ulica, koniec gry. Kamilu, oto twoja punktacja. Proszę bardzo, 200 punkciorów, Za 200 punktów wysyłamy nagrody, a ja przypominam, że na stronie www.ługopolska.pl znajdziecie dokładne opisy wszystkich naszych gier. Tak jak tutaj Kamil, prawda, nie poradził sobie z dobiegnięciem do pierwszego skrzyżowania, to na stronie naszej internetowej pięknej znajdziecie opis tej gierki. Zresztą prowadzący razem tutaj kolegom przypomina. Zgadza się? Tak, ja słyszę, że Mateusz się teraz odwołał. O, Mateusz, halo! Halo! Tak. Skąd jesteś, Mateuszu? W Sopotu. A w Sopocie mamy śnieg? Eee, no, no nie. Nie, nie za bardzo to. Ale może jest. Co jest, jest, może? To nie ma. nie może, nie może, prawda? Ale słono. Mateusz, opowiedz nam coś o sobie, do której klasy chodzisz i tak dalej, Jeszcze się interesujesz. Chodzi do czwartej Okej, okay. jak czym się interesujesz? Futbolem. Futbolem, piła nożna. Tak, Oglądałaś ostatnio mecz Polska i Irlandia? Nie, no ta Polska wygrała trzy do jednego. No pewnie, no gdzieś trzy do jednego? Czy do dwóch było, niestety? A no a, ja też, tutaj już przy 90 minutę, cie, minucie cieszyłem się bardzo, już też śpiewałem, prawda, razem z chłopakami, ale wtedy... wiadomo jak było. I, watem, wracamy teraz szybko do naszego programu, nie będziemy rozmawiali o klikach rożnych, tylko o grach. Zobaczmy, co zagrać. Przyjechało, ha! A nie mamy żadnej gry nie? No nie, nie mamy No właśnie, może to trzeba będzie wymyślić? <laughs> ale, ty, brate! Mamolocio! Bitwa powietrzna! Czwórka w lewo, szóstka w prawo! Pamiętaj, jak będziesz miał 100 punktów, to naciśnij 0. Zobaczymy na mapce, gdzie lecimy. Łomijaj chóry burzowe, roboty latające, zbieraj kryształki. Proszę bardzo, lecimy. A teraz pytanie prowadzącego. Kamilu, czy wszystko jest jasne? Halo? Mateuszu oczywiście, czy wszystko jest jasne? Tak. Czy zasady naszej gry są znane? Tak. Czy pamiętasz o opóźnieniu? Tak. No to gramy. Zapraszam. Bitwa powietrzna.

To kto teraz rozwiski? Proszę bardzo. A Boli? Boli? Co? Widzisz od punktów. Oj, nie to na Nie Cześć, że jesteś surowy. Cześć, że miałeś. Tak Ta gra jest przecież tak prosta, milion punktów, wysyłamy nagrody, pocieszenia, szybko słuchajcie, kolejny uczestnik, można zadzwonić 022 514 59 kto tam będzie po drugiej stronie tego kabla telefonicznego? Halo? Halo. Dzień dobry. No, Halo. Kto masz na imię? Janusz. Janusz, skąd jesteś? Um, um, no, przypomnij sobie, gdzie mieszkasz? Z 15. O, w roki, nie, a rokikno A roki, no, gdzie leży? O, w roki, a rokikno gdzie A gdzie leży? A rokikno gdzie leży? A łatwiej się nam się rokikno porozmawiało. Trochę tego czasu gdzie leży? A rokikno gdzie leży? A Ale zobaczmy co Ciekawe, ciekawe, O, to uważa, że kurka tego na, na miny, na roboty, na świecie, na lasery, proszę bardzo, ujemy. No, pamiętajcie, jak łatwiej jest zagrożony tak zakładą, i tylko ty, możesz, żeby to jak to, bardzo, to tam się dzieje, no i apokalipsa. nie bardzo, ujemy,

no I od razu czwórka. teraz czwórka naciśnij czwórkę. No. to było na tyle, dziękuję. Kureczka, no Dzień dobry. Jeszcze nie, to się nic naprawdę, jestem najbardziej spokojnym prowadzącym. Jestem spokojny. Pugo, proszę bardzo, teraz podpowiem. bardzo dziękuję. Bardzo proszę, pójdziemy prosto. Teraz proszę odciąć szósteczką, szósteczką po brydzi. Brydzi. O, ja, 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 ja. Podsumowanie kry Janusza 150 punktów. Z tego co słyszę Janus, Janusz nie ściszył telewizora. Posłyszę u siebie za jakiś czas, więc Janusze nie porozmawiamy sobie bardzo, ciebie gorąco pozdrawiamy. No i oczywiście wysyłamy nagrody, pocieszenia, a wszystkim chętnym, wszystkim tym, którzy uważają, że lepiej potrafiliby zagrać nasze naszą niż uczestnicy dzisiejszego programu, proponujemy napisać do nas list u dołu ekranu, za chwilę zobaczycie adres. Ja do... no dobra, proszę bardzo, długo chcę powiedzieć. Niech się pokaże, żeby się wiedzieli, że mówię prawdę. 04 026 Warszawa 50 Skrypka pocztowa 24. Prawda, to Ty mówisz, tylko masz kłopoty z pamięcią. To jest właśnie nasz adres, gdzie wysyłacie listy. Pamiętajcie, oczywiście napiszcie, co lubicie, czy się interesujecie, do której klasy chodzicie. No, młodsi mogą coś namalować, nie wiem, starsi mogą włożyć swoje zdjęcie. Zresztą każdy musi włożyć swoje zdjęcie, bo my później chcemy Was pokazywać. No dobra, tak to wygląda. Pamiętajcie, warto też odwiedzić naszą stronę internetową www.hugopolska.pl i dokładnie poczytać o naszych grach. To tak są bardzo ciekawe informacje. Widzimy się dokładnie za tydzień w sobotę z samego rana, około godziny 8.20. Do zobaczenia! O, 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 o.